Schab z ziemniakami na szaszłyku to wersja dla wielbicieli i szaszłyków i schabu. Próbowałeś kiedyś zrobić szaszłyk ze schabu? Uszykuj około jednego kilograma schabu bez kości. Pokrój go na kawałki o grubości około jednego centymetra. Rozłóż wszystkie kawałki na desce i nakryj kawałkiem folii spożywczej. Weź tłuczek i rozbij delikatnie wszystkie przyszykowane kotlety. Zdejmij folię i przypraw mięso solą i pieprzem z obu stron. Odłóż mięso na bok. Weź dwa duże ziemniaki i pokrój je w średniej grubości plastry. Przełóż je do miseczki. Posyp solą i pieprzem wedle uznania do smaku, dopraw małą łyżeczką czerwonej słodkiej papryki. Wlej dwie łyżki oleju roślinnego i delikatnie wymieszaj ziemniaki. Weź dwie cebule i pokrój je na cienkie plastry. Wyjmij dwa patyki na szaszłyki. Na desce ułóż obok siebie dwa kawałki ziemniaków. Nakłuj je patykami. Na jeden ziemniak jeden patyk. Teraz weź pierwszy kawałek mięsa i nałóż na patyki. Dociśnij do ziemniaków. Teraz weź dwa krążki cebuli i nałóż je na mięso. Na cebulę nałóż boczek. Teraz znowu zrób warstwę z ziemniaków i kolejno mięso, cebula i boczek. Układaj warstwami naprzemiennie składniki szaszłyka. Jak już szaszłyk będzie za duży, możesz go położyć na desce i kończyć nakładanie kolejnych warstw. Kiedy już wszystkie warstwy będą gotowe, szaszłyk będzie wyglądał w ten sposób. Widać na nim wszystkie warstwy. Teraz przygotuj folię aluminiową i wilgotny papier do pieczenia. Mokry papier zachowuje się bardziej plastycznie i można nim łatwiej owijać mięso i formować kształt do blaszki. Na papier wyłóż szaszłyk. Zawiń go i zapakuj szczelnie w folię. Szaszłyk przełóż do naczynia żaroodpornego i wstaw do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni Celsjusza na jedną godzinę. W międzyczasie przygotuj zalewę z dwóch łyżek sosu sojowego, jednej łyżki keczupu, małej łyżeczki musztardy francuskiej i dwóch łyżeczek miodu. Marynatę wymieszaj. Po godzinie pieczenia mięsa wyjmij i odwiń z folii i papieru. Nałóż pędzelkiem marynatę. Zrób to na całej powierzchni. Taki szaszłyk wstaw do piekarnika jeszcze na około piętnaście do dwudziestu minut do uzyskania złotego koloru. Po upieczeniu wyjmij szaszłyk i przełóż na talerz. Wygląda soczyście i smacznie. Przekrój go wzdłuż na dwie równe części.
Taki szaszłyk to idealny pomysł na smaczny obiad lub nietypową kolację. Ciasto z pieczarkami na zimno. Każdy, kto je spróbuje, błaga mnie o ten przepis. Na talerzu w foremce wyłóż krakersy. Weź trzysta gramów sera mascarpone. Wymieszaj go z kilkoma łyżkami śmietanki kremówki i solą na jednolitą masę. Za pomocą dekoratora wyciśnij na krakersy masę serową. Pokrój w drobną kostkę dwie średnie cebule. Na patelni rozpuść łyżkę masła klarowanego lub oleju i wrzuć pokrojoną cebulę. Usmaż ją na małym ogniu, stale mieszając. Uszykuj około dwieście gramów pieczarek. Potnij je na średniej grubości plastry. Ładniejsze kawałki odłóż. Użyjemy je później. Resztę plasterków pieczarek pokrój w kostkę. Kiedy cebulka już jest gotowa, dodaj pokrojone w kostkę pieczarki. Dodaj parę świeżych listków rozmarynu. Dopraw też wszystko solą i pieprzem. Dodaj ostrą paprykę. Smaż całość na małym ogniu. Kiedy pieczarki z cebulką i przyprawami się usmażą, zdejmij je z ognia i przełóż do miski. Wyłóż połowę smażonych pieczarek z cebulką. Całość przykryj krakersami. Znowu dodaj masę serową. Weź jedną pieczoną ćwiartkę kurczaka i obierz ją z mięsa. Mięso rozdrobnij i pokrój na drobne kawałki. Wyłóż pokrojoną wcześniej ćwiartkę z kurczaka. Pokrusz orzechy włoskie i wysyp na mięso. Znowu za pomocą dekoratora do ciast pokryj potrawę masą serową. Na nią wyłóż kolejną warstwę krakersów. Teraz wyłóż resztę smażonych pieczarek i rozprowadź je równo. Udekoruj ładnie potrawę resztą masy serowej. Zrób drobne kleksiki, jeden obok drugiego, aby przykryć całą powierzchnię. Wyłóż na to usmażone osobno plasterki pieczarek i udekoruj jeszcze potrawę kilkoma listkami rozmarynu. Całość włóż do lodówki na kilka godzin i gotowe. Takie ciasto na zimno z pieczarek to potrawa, którą zaskoczyłam już wielu gości. Każdy chce go spróbować. Nauczyłam się tego przepisu pracując na sali weselnej. Kurczak zawijany z tanimi składnikami, który smakuje jak danie z restauracji. Przygotuj piersi z kurczaka. Przetnij je na pół, w poprzek, tak żeby powstały kotlety. Następnie rozłóż je na desce i przykryj folią spożywczą. Za pomocą tłuczka rozbij je na cieńszą grubość. Przypraw solą i pieprzem według uznania. Przygotuj kostkę masła. Ważne, żeby było w temperaturze pokojowej. Potnij je na kawałki. Połóż po jednym kawałku na każdym z kotlecików.
Za pomocą łyżeczki rozsmaruj masło na mięsie. Zrób to dokładnie, żeby przykryło cały filet. Weź mały pęczek koperku i potnij go na drobne kawałki. Przełóż go do większej miseczki. Na tarce o dużych oczkach zetrzyj parmezan. Potrzebne będzie około stu gramów wiórek sera. Przesyp je do miseczki z koperkiem i wymieszaj. Farsz przenieś na filety z kurczaka. Następnie zroluj je. Zrób to dosyć ciasno, żeby nie rozwijały się. Na tarce o drobnych oczkach zetrzyj końcówkę parmezanu. Do parmezanu dodaj pięćdziesiąt gramów bułki tartej. Wymieszaj całość, aby powstała jednolita panierka. Do drugiego talerzyka wbij jajko i wymieszaj je. Zawijaniec z kurczaka zamocz w jajku i następnie obtocz w panierce. Zrób to dokładnie z każdej strony. Na blaszce do pieczenia rozłóż papier. Układaj kawałki mięsa jeden obok drugiego. Wstaw do piekarnika rozgrzanego na sto osiemdziesiąt stopni. Piecz przez trzydzieści minut. W tym czasie obierz jeden ząbek czosnku, pokrój go na drobne kawałki. Weź dwa pomidory i potnij je na kostki. Następnie wytnij z jednej czerwonej papryki nasiona i potnij ją na paseczki. Na patelnię wlej oliwę z oliwek i wrzuć czosnek. Następnie dodaj pomidory i paprykę. Podsmaż, aż warzywa zmiękną. Po kilkunastu minutach przełóż je do blendera. Zmiksuj całość na jednolitą masę. W ten sposób zrobisz pyszny sos ajwar, zdrowy i pełen smaku. Zawijańce z kurczaka podawaj z tym sosem. Mięso jest soczyste i rozpływa się w ustach. Smakuje jak danie z najlepszej restauracji. Naturalny środek pobudzający działanie jelit i wątroby. Stosuję go, kiedy mam wzdęty brzuch oraz kiedy potrzebuję poprawić metabolizm. Picie tej mikstury na czczo nie tylko wzmacnia organizm, ale i pomaga obniżyć ciśnienie, cholesterol oraz wagę ciała. Trzy cytryny potnij w cienkie plastry i wrzuć do szklanego słoika lub innego szklanego naczynia. Cytryna to przede wszystkim źródło witaminy C. Następnie posiekaj trzy ząbki czosnku i dodaj do pokrojonej cytryny.
Czosnek jest naturalnym antybiotykiem. Działa przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo. Obniża ciśnienie krwi oraz cholesterol. Cytryny z czosnkiem zalej miodem. Powinno wystarczyć około pięciu dużych łyżek, tak aby połowa cytryn była nim zalana. Miód zapobiega powstawaniu chorób sercowo-naczyniowych. Pozostałą połowę naczynia wypełnij oliwą z oliwek. To składnik rekomendowany przez dietetyków oraz lekarzy ze względu na działanie antymiażdżycowe, zmniejszające poziom cholesterolu czy ryzyko chorób serca. Delikatnie zamieszaj całość, zakręć i odstaw na dwanaście godzin. Po tym czasie mikstura jest gotowa. Zażywaj jedną łyżkę dwa razy dziennie, jedną rano na czczo, drugą wieczorem przed snem. Szybko zauważysz znaczącą poprawę samopoczucia. Uczucie wzdęcia zniknie, a dodatkowo zgubisz zbędne kilogramy. Taka mikstura wpłynie na jakość twojej skóry i cery.